Chcecie wymienić element grilla w piekarniku? Dzięki tym krokom naprawa zostanie wykonana w krótkim czasie. Co jest potrzebne? Śrubokręt oraz nowy element grilla. Krok jeden. Zdemontować obudowę. Aby usunąć element grilla z piekarnika, najpierw należy zdjąć obudowę. Odkręć śruby górnej płyty. Następnie ostrożnie unieś górną płytę z piekarnika. Kolejno odkręć śruby tylnej płyty, aby móc ją również zdjąć. Krok dwa. Usuń stary element grilla. Najpierw odłącz okablowanie od elementu grilla, który znajduje się z tyłu piekarnika. Pamiętaj o założeniu rękawiczek podczas odłączania okablowania, ponieważ wełna szklana powoduje silne podrażnienia skóry. Następnie odkręć śruby ukryte pod wełną szklaną. Przejdź do wnętrza piekarnika i usuń blachę do pieczenia oraz kratki, aby łatwo dostać się do elementu grilla. Element ten jest przymocowany na górze piekarnika za pomocą jednej śruby. Odkręć ją i wyjmij stary element grilla z piekarnika. Krok trzy. Włóż nowy element grilla. Umieść nowy element grilla w miejscu starego i przykręć go na miejsce. Następnie przejdź do tylnej części piekarnika. Ponownie nie zapomnij o rękawiczkach. Przykręć śruby z tyłu elementu grilla. Następnie poprawnie podłącz okablowanie. Krok cztery. Załóż obudowę. Najpierw załóż tylną płytę i przykręć ją. Następnie włóż z powrotem górną płytę i również ją przykręć. Element grilla został wymieniony, a piekarnik jest gotowy do ponownego użytku.